Szybko polub i subskrybuj, aby mieć szalone szczęście w każdej grze.
Gamer, Gamer, Gamer. Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer w dzisiejszym hashtag 52 odcinku już w nowym 2025 roku. Po wielu miesiącach nieobecności stwierdzam fakt, że trzeba zagrać w tą grę, bo już od grudnia tamtego roku w ogóle nie zagrałem, więc teraz trzeba zagrać i tyle. I odwiedzajcie i zapraszam do odwiedzenia profilu Realu Poznań. Linki do niego znajdziecie w opisie i pod komentarzem tego filmiku. A wam, jeżeli ten filmik się spodoba, to zostawcie mi tu ponad 59 łapek w górę, dobijcie mi cel subskrypcji do ponad 5000 subów i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i ci, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz słuchajcie, to już jest 52 odcinek z Mimikry Horror Online. Wcześniej mi się przerwało nagranie, oby teraz mi się nie przerwało. Lecimy z tym koksem, musimy coś tutaj zrobić i tyle, żeby wszystko było git. Z tamtej komórki już niewiele mi się uda zrobić, bo oczywiście nie wzięło mnie do gry, a tutaj czekam na, no wiecie co, na przeładowanie ekranu. Kurde. Naprawdę. Chcę zagrać, a tu mi nie dają. Zielone światełko nadal jest. No niestety z tego muszę wejść. A nie, już jest wszystko ok. Myślałam, że nikogo tutaj nie ma. A widać się wystraszyłem. Dobra, parę minut sobie w to zagramy, bo szkoła jest nadal nieczynna i zajęta, a kosmos nawet o nim nie wspomnę, bo tam po prostu to trzeba szukać drobno mieszczące się różne pokładowe miejsca czegoś tam. No dobra. Ale to trzeba kontrolować ruchy. Internet mam słaby czy co?
Давай. Как тебя зовут?
Leczenie nie jest wymagane. No tak, jasne. Przecież nie jestem zainfekowany.
Меня Костя.
Nie jestem zainfekowanym kolesiem. Dobra.
Я купила знакомиться.
Idziemy teraz nie tam, tutaj.
Понятно. Что, пошли оружие искать?
Ty, uważaj.
Ну да. Еще задание делать.
Dobra. Zbierzmy sobie to.
Idziemy sobie tutaj, zbierzmy sobie to. Idziemy tutaj. Teraz do dyspozytorni. O, tutaj jest to coś, to pudełko. O, jest to drugie pudełko. Nie, nie mogę wziąć.
Я вижу там, я там задание делать.
To tą ciecz czerwoną wezmę. Też nic.
А давай придумаем якусь свою базу.
Nareszcie wróciłem do gry, widzowie, wróciłem.
Давай. Але зараз до задання там.
Ochrona.
Да. Слава.
To zabiorę, to zabiorę. To jest mój łup oczywiście.
Я выступаю за линию.
Nic tutaj nie ma więcej. To idziemy dalej. O, to już zobaczcie, nagrywanie mi się nie wstrzymuje, bo tam jakoś słabo mi poszło. Nie wiem, co tam może być, ale zajrzmy tam.
Я то задание не вмію виконати.
Nic tam nie ma, wróciłem z powrotem do kantyny. Pomieszczenie gospodarcze.
Що, помоги нам?
Nic tu nie ma, naprawdę. Kurde. Uwaga, moi drodzy, nie wiemy, co tam zobaczymy. Szykujcie się na najgorsze. Nic tu nie ma. Jest tutaj. Magazyn. Jednak nic tutaj nie ma. To wychodzimy. Laboratorium. A to mogę sobie odebrać. O, proszę bardzo. Jak długo już gram, zobaczcie. Dyspozytornia nie dla mnie niestety. Odmrożenia zaraz dostanę, czy co? Nie, nie dostałem odmrożenia. Ludzie zwyciężyli. No dobra, to na dzisiaj tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny hashtag 52 odcinek z Mimikry Horror Online, gdzie ludzie przeżyli i zwyciężają, to wiecie, co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka, papa, elo, pa, mordy, życzę wam miłego dnia. Wtedy nagrywam inne gry, takie jak The Backrooms Multiplayer albo Sucker i takie tam. No to na dziś tyle. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka, papa, elo, pa, mordy, życzę wam miłego dnia.
Ну.